Halo? Tak, jasne, my jesteśmy gotowe. Mhm. Za 5 minut na dole? Tak, no jasne, <laughs> idziemy. Dziewczyny, jedziemy!
Lecę! Czekajcie, czy my czegoś nie zapomniałyśmy? Walizka! Idę! Natka!
Wszystko macie?
Właśnie wydaje mi się, że o czymś zapomniałyśmy, ale słuchajcie, naprawdę nie mam pojęcia, co to było.
No, czekaj, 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 sprawdzamy. Czy mamy ubrania?
Mamy.
Sklepik.
Mamy.
I tak, ubranie na występ, kosmetyki i piżamy.
Piżamy to nawet mamy na sobie.
<laughs> Racja. No dobra, no to mi się wydaje, że wszystko mamy.
Dobra, to jedziemy, bo straszne korki przed nami przed świętami.
Ale dziewczyny, o której mamy próbę? Jula, gdzie jest Gefi?
Gefi? Gefi!
Przecież ona była z nami w busie!
Była?
Nie no, była. Była?
Chyba jej nie było!
No nie, ale moment, przecież jakim cudem ona nie zeszła na zbiórkę?
O Boże. Czekaj, dzwonimy.
O nie!
Halo.
Gefi? Czy ty jesteś nadal w mieszkaniu w swoim łóżku?
No tak, a gdzie mam być?
Gefi, słuchaj, jest godzina 14, wieczorem gramy koncert, my jesteśmy już w Sopocie, jakby no, co my teraz zrobimy? Przecież nie wystąpimy we dwie.
Poczekaj, poczekaj, spokojnie. Gefi musi po prostu do nas dojechać.
Co? Jak to? Nie rozumiem. Wy jesteście już w Sopocie?
Gefi, obudź się! Poczekaj, czy masz swoje auto? Możesz do nas dojechać?
Tak, jest. Chociaż... Nie, no jejku, przecież dałam auto do naprawy, bo wiedziałam, że nie będzie mi potrzebne, bo wyjeżdżamy.
Ej, dobra, to mam pomysł. Może po prostu zawrócimy po ciebie.
Nie, no co ty, przecież musimy zostać tutaj na próbie. Ale czekaj, niech Maciek pojedzie po Gefi, zawróci się po nią, przyjedzie z nią, my zrobimy w tym czasie próbę, przesuniemy nasz występ jako ostatni i...
I może się uda.
Tak, no wtedy może się udać, Gefi.
Ojejku, no to całe szczęście, no to dobrze.
Gefi, słuchaj, pakuj rzeczy, Maciek po ciebie jedzie.
Skoro mam tak dużo czasu, to...
Joy to the world, the Lord is come.
Stary, to będzie bułka z masłem.
Ale jesteś pewien, że jej nie ma w domu?
No jasne, że tak. Wszystkie są na koncercie w Sopocie.
No i to story, nic się nie ukryje. Co to?
Idziemy.
Pa, Julek, ona jest w domu, a mówiłaś, że jej nie ma.
Szlak by to! Co robimy?
No w sumie dobrze, że jest tylko jedna.
Racja, racja! Nie będzie drugiej takiej okazji. Nie możemy tego odwołać, Natan.
No to, ale stary, przecież...
No co? Idziemy po ekwipunek i działamy!
Dobra.
Działamy!
Nie odbierają. Dobra, 112. Halo? Halo? Dzień dobry, z tej strony Karolina Geffert. Ja bym chciała zgłosić próbę włamania, bo słyszałam przed chwilą, że włamywacze chcą się tutaj do mnie włamać o godzinie 20 i ja nie wiem, co ja mam robić. Tak, tak, jestem pewna, że słyszałam tę rozmowę.
Dobrze, mój adres to Wiatraczny 44. Mhm. Dobrze. Tak, tak, dziękuję bardzo. Do widzenia. Co tu robić? Jestem sama w domu. Zaraz wróci tutaj tych dwóch zbirów, którzy chcą okraść mój dom. Nie wiadomo, czy policja zdąży. Ale nie mogę panikować. Muszę się skupić i coś zrobić. Już wiem.
Słuchajcie dziewczyny, to się nie uda. Stoję w gigantycznym korku przy wjeździe na autostradę. Nie dam rady pojechać po Gefi i wrócić do was jednego dnia.
O nie.
Dobra, dzięki Maciek, że próbowałeś.
Dobra, to wiesz co, my zadzwonimy do Gefi.
No, nie ma sprawy dziewczyny, wracam do was.
Okej, a my dzwonimy do Gefi.
Dziewczyny, słuchajcie, ja nie mogę rozmawiać, bo właśnie włamywacze chodzą do mojego domu, także trzymajcie kciuki.
Co?
To co? Powtarzamy plan.
Wchodzimy do środka.
Łapiemy Cefi?
Kogo?
No, rudą.
A to nie Gefi?
Nie, ty co, wielki pan się znalazł? Na, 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 je, śpiewa!
Dobra, cicho.
No.
Ja wchodzę tylnym wejściem.
To ja przodem, dobra? Widzimy się w środku. Tylko cicho.
Jesteśmy bogaci!
Zła ze mnie!
O co tu chodzi?
Nie wiem. Ale ta mała Cefi
to Gefi.
Nieważne, się przygotowała.
No i co teraz?
Teraz to my mamy przewagę. Jest nas dwóch. Wiemy, że ona wie. No, więc teraz możemy się wszystkiego spodziewać.
Ale czego?
Julek!
Maciek, jedziemy!
Ej, ale o co w ogóle chodziło z tymi włamywaczami?
Nie mam pojęcia, ale musimy tam szybko dotrzeć. Chodźcie, szybko!
Julek, to był lód!
No co ty?
No.
Zabiję gówniarę! Skąd ona się bierze?
Nie wiem, ale ma skubana kondychę.
Ma skubana kondychę.
No co?
No co? No co? No co? No co? Jajco! Nie, ale dobre jest. Ale z tą zimną wodą to przegięła.
Mam plan. Julek, może pójdziemy tą samą drogą, co wtedy?
I dobre! Będziemy znać wszystkie pułapki, na nic się nie złapiemy. No geniusz, no geniusz!
W sumie nie o to mi chodziło. Ale dobra, dobry pomysł. Idziemy?
Idziemy. Tyłem.
Już nic nie wejdę.
Julek! Julek, pomogę ci! No to wstawaj! Gdzie? Wstawaj!
Złapcie mnie, jeśli potraficie! Mam was!
Panowie są zatrzymani. Idziecie z nami.
Ha, la, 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 la.
Niech ją szlag! Gefi, wrócimy po ciebie!
Gefi? Gefi! Co się stało?
Boże, musisz nam wszystko opowiedzieć, o co chodzi?
Ale w ogóle co to są za włamywacze?
Czekajcie, czekajcie. Wszystko jest w porządku. Przyjechała policja, zabrała włamywaczy.
Okej.
Jest okej, ale dziewczyny, ja was strasznie przepraszam za to, że zaspałam. Ja w ogóle nie wiem, jak to się stało.
Co? No co ty? W ogóle nie masz za co nas przepraszać.
Nie, naprawdę w porównaniu do tego, co ty przeszłaś, to nam się nic nie stało.
Weź, daj spokój.
No, taka sytuacja nie zdarza się codziennie.
No raczej, musisz nam wszystko opowiedzieć.
Opowiedzieć dziewczyny, ja mam zdjęcia.
Pokaż.
Zobaczcie.
Zapraszamy do subskrybowania tego kanału, polubienia filmu i zobaczenia najnowszego odcinka na kanale.
Włóż różowe okulary.